P C H dwadzieścia cztery kropka P L przedstawia Mały Katechizm. Rozważania prowadzi ojciec Jan Strumiłowski. Odcinek czwarty. Skład apostolski. Część pierwsza.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Skład apostolski jest podstawowym wyznaniem wiary chrześcijańskiej. W tej konferencji omówimy sobie najpierw samą strukturę i znaczenie składu apostolskiego i w ogóle szerzej wyznań wiary, natomiast w następnej zajmiemy się już jego szczegółową treścią. Nazwa skład apostolski sięga bardzo dawnej tradycji. Skład apostolski jest symbolem wiary. Symbol w tym języku teologicznym oznacza coś innego niż symbol w dzisiejszym znaczeniu. Dzisiaj symbol jest czymś, co przedstawia jakąś inną rzeczywistość oderwaną od samego symbolu. Na przykład symbol krzyża symbolizuje i oznacza całą mękę Jezusa Chrystusa, natomiast w reprezentacji graficznej, jaką mamy zawieszoną chociażby na ścianach naszych domów, nie ma samej rzeczywistości krzyża. W starożytności, myśląc w kontekście metafizyki arystotelesowskiej i platońskiej, symbol to była rzeczywistość, która mieściła w sobie samą rzeczywistość, a więc opowieść o naszej wierze, o artykułach naszej wiary, o dogmatach naszej wiary, zawiera w sobie samą treść tej, tego wyznania. Czyli jeżeli my wyznajemy jakikolwiek dogmat, to nie jest to tylko opowieść oderwana od rzeczywistości objawionej, ale jest w niej zawarta sama ta rzeczywistość. I z tego względu skład apostolski jako symbol wiary reprezentuje samą rzeczywistość Boga. Kiedy wyznajemy wiarę, tak naprawdę wchodzimy w przestrzeń myślenia Boga, w przestrzeń prawdy Bożej. Ta prawda nie jest tylko opowieścią, ale jest samą rzeczywistością. Bóg objawia nam siebie w swoich symbolach wiary, które są odkrywane i podane przez Kościół do wierzenia, a dzięki tej wierze my wchodzimy w przestrzeń myśli samego Boga, poznania Boga, prawdy samej Boga. Symbol apostolski, skład apostolski ma jeszcze jedno znaczenie. Samo słowo skład, ono jakby kojarzy się ze składaniem. Symbole wiary, które były formułowane w pierwotnym Kościele, w kościołach partykularnych, służyły temu, aby rozpoznać, czy jakiś kościół partykularny zachowuje jedność z kościołem powszechnym. Poszczególni chrześcijanie, spotykając się z różnych gmin, chcąc dowiedzieć się, czy wyznają tą samą wiarę, porównywali swoje symbole apostolskie. Jeżeli symbol jednej gminy był zgodny co do treści z symbolem innej gminy, wtedy chrześcijanie wiedzieli, że zachowują jedność, że wierzą w tego samego Boga, że mają w sobie życie tego samego Boga.
Stąd też skład, prawda, czyli przykładamy jedno wyznanie wiary do drugiego wyznania wiary i porównujemy je i możemy stwierdzić tak, wierzymy podobnie, jesteśmy dziećmi tego samego Boga, ta sama łaska została nam dana i determinuje i określa nasze życie. Dzisiaj to jest szczególnie ważne, ponieważ dzisiaj w dobie pluralizmu spotykamy się, że różni chrześcijanie tak naprawdę w sposób błędny wierzą w różne wyznania wiary. I nie chodzi tutaj tylko o poziom werbalny, o poziom jakby treści samej wiary, ale wiara jest nie tylko treścią, nie tylko teorią, nie tylko ideą, ale jest czymś, co określa nasze życie, o czym za chwilę szerzej sobie powiemy. I dzisiaj mamy taką sytuację, że wielu katolików literalnie wyznaje tą samą wiarę, ale często inaczej ją rozumie. Albo ta sama wiara literalna powoduje inne skutki w życiu wierzących, inaczej kształtuje i porządkuje ich życie. Podajmy krótki przykład. Jednym z dogmatów naszej wiary, jednym, jedną z prawd naszej wiary jest to, że Bóg stworzył mężczyznę i kobietę, że człowieka stworzył mężczyzną i kobietą i że tylko związek mężczyzny i kobiety tak naprawdę sięga rzeczywistości samego Boga, Jego planu i Jego zamierzenia. Za naszą zachodnią granicą natomiast zdarzają się takie sytuacje, kiedy kapłani, księża, a nawet biskupi dążą do tego, aby błogosławić związki jednopłciowe. A więc literalnie zachowują tą prawdę wiary zawartą w samym Piśmie Świętym, że Bóg człowieka stworzył niewiastą i mężczyzną, natomiast na poziomie praktyki tak naprawdę dowodzą tego, że wierzą już inaczej. Jeżeli przyłożymy te dwa sposoby wiary, że tylko mężczyzna i kobieta mogą połączyć się ze sobą, i drugi sposób praktykowania wiary, że dwaj mężczyźni albo dwie kobiety mogą połączyć się ze sobą, tak naprawdę, tak naprawdę widzimy, że te wyznania wiary, one do siebie nie pasują. Jakbyśmy przykładali dwa składy wiary, dwa składy, dwa wyznania i zauważali, że jeden jest apostolski, ponieważ przekazuje nam tą wiarę i tą praktykę, którą przekazali nam apostołowie od początku, a drugi jest nowy, wynikający z ducha współczesnych czasów. Inny przykład, praktyka szafowania sakramentu Komunii Świętej, Eucharystii, Najświętszego Sakramentu. W niektórych kościołach partykularnych mamy praktykę, gdzie udzielamy Komunii Świętej tylko i wyłącznie do ust. Wynika to ze względu na niebywałą świętość Eucharystii. Każdy okruch, każda cząstka Najświętszego Ciała, konsekrowanej hostii jest samym Panem Jezusem Chrystusem i ze względu na tą świętość i na tą rzeczywistość boimy się uronić chociażby najmniejszej cząsteczki. Natomiast w innych kościołach jest szafowana Eucharystia Najświętsza, ten sakrament jest udzielany w taki sposób, że jest kładziony na dłoń wiernego. I wiemy, że w pierwotnym Kościele rzeczywiście taka praktyka istniała, natomiast nigdy, nigdy w Kościele nie istniała beztroska co do szafowania. Już święty Cyprian z Kartaginy, kiedy opisuje tę praktykę udzielania Komunii Świętej na rękę, zaznacza, podkreśla i uczula, że każda drobina jest cenniejsza od złota, że gdybyśmy mieli na dłoni pył złoty, dbalibyśmy o to, aby każda i żadna cząsteczka nie została upuszczona. Dzisiaj natomiast w takim sposobie szafowania zapominamy o tej trosce. Jakbyśmy twierdzili, że właściwie ten okruch już nie jest dla nas ważny, nie jest dla nas istotny, że może zostać upuszczony na ziemię i podeptany. A więc literalnie wierzymy wszyscy, że w każdej cząstce jest cały Chrystus. Natomiast na poziomie praktyki w niektórych kościołach ta prawda wiary nie jest respektowana. I znowu, jeżeli przyłożymy do siebie te praktyki, to widzimy, że chociaż werbalnie wyznajemy tę samą wiarę, to w praktyce ta wiara jest inna. I takie jest znaczenie składu. Przykładamy jedno wyznanie wiary do drugiego, albo dzisiaj, bardziej, co jest bardziej obecne, przykładamy jedną praktykę do drugą, do drugiej i widzimy, że te dwie praktyki, one tak naprawdę wyrażają zupełnie inny sposób wierzenia. I tak pierwotnie apostołowie formułowali pier- pierwsze symbole wiary po to, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście wierzymy w tą samą wiarę i należymy do tego samego Kościoła. Jeżeli jakaś wiara była wybrakowana albo zmieniona, przekręcona, zdeformowana, to wtedy chrześcijanie wiedzieli, że ci, którzy posługują się innym wyznaniem wiary, oderwali się od Kościoła powszechnego. Dzisiaj w dobie kryzysu takie zjawisko jest powszechne, natomiast problem polega na tym, że usiłujemy wszyscy literalnie zachować tą samą wiarę, którą rozumiemy już nie jako sposób życia, ale tylko i wyłącznie jako, jako ideę, którą przyjmujemy naszym umysłem, natomiast nie respektujemy jej w życiu. Natomiast samo życie i sama praktyka dowodzi, że w Kościele doszło do wielkiego rozbicia i do wielkiej rozbieżności. Druga kwestia, która jest obecna w wyznaniu wiary, w samej strukturze wyznania wiary, pokazuje właśnie ten wymiar praktyczny. Z jednej strony nasze wyznanie wiary jest wyznaniem przede wszystkim wiary w jednego Boga, który jest Trójcą Świętą. Jest to wyznanie w Boga Ojca, w Boga Syna i w Boga Ducha Świętego. Natomiast nie jest to tylko i wyłącznie wyznanie teoretyczne, nie jest to tylko przekazanie treści, ale to przekazanie treści, ono jest opowieścią o historii zbawienia. Kiedy wyznajemy wiarę, zwłaszcza w drugą osobę Trójcy Świętej, w Syna Bożego, to przechodzimy z narracji ontologicznej do narracji historycznej. Syn Boży stał się człowiekiem, cierpiał za nas, umarł na krzyżu dla naszego zbawienia i zmartwychwstał trzeciego dnia. A więc sama struktura wyznania wiary pokazuje nam, że rzeczywistość Boga, rzeczywistość Trójcy Świętej, rzeczywistość wewnętrznego życia Bożego w naszej historii stała się naszym udziałem. Dwa światy, świat boski i świat ludzki, w chrześcijaństwie, w Kościele zjednoczyły się ze sobą. I to jest istotna treść naszej wiary. My nie tylko wierzymy w jakąś ideę, nie tylko wierzymy w jakąś prawdę o Bogu, ale wierzymy, że ta prawda o Bogu została nam podarowana. Wierzymy, że Bóg, który jest transcendentny, zupełnie inny, oddzielony od Boga i który został zatracony przez nas, przez grzech pierworodny. Przez grzech pierworodny zostaliśmy odłączeni od Boga. Wierzymy, że w historii zbawienia, w objawieniu i w całym dziele, którego dokonał Jezus Chrystus, tak naprawdę ta jedność została przywrócona. A więc wierzymy w Trójcę Świętą, która weszła w przestrzeń życia człowieka i kształtuje tą przestrzeń życia człowieka. Człowiek, który żyje bez Boga, ale żyje tylko i wyłącznie ideami, nawet jeżeli żyłby wiarą, ale tylko i wyłącznie na poziomie teoretycznym, przyjmując prawdy wiary, które Bóg objawił, ale żyjąc bez Niego, bez zjednoczenia z Niego, jest kształtowany tylko przez swoje ja, przez swoje poglądy. A więc jest to życie, które jest podobne do życia chrześcijańskiego, które kieruje się niektórymi zasadami życia chrześcijańskiego, ale dalej jest to życie tylko i wyłącznie na poziomie ludzkim. Natomiast życie prawdziwą wiarą jest zupełnie inne. Jest życiem zupełnie inną przestrzenią, inną rzeczywistością, inną substancją. Człowiek, który przyjmuje chrzest święty, nie tylko zaczyna wierzyć w jakąś teorię, ale życie Boże zaczyna dziać się w jego sercu. Człowiek wierzący to jest człowiek, który jest zdeterminowany nie tylko przez swoją naturę, przez swoje ciało i przez swoje poglądy, ale jest kształtowany przez życie Boże. Życie Boże staje się podstawą naszego istnienia, staje się wyznacznikiem naszej tożsamości. Kiedy żyjemy wiarą, wyznaniem wiary w sposób prawdziwy i substancjalny, przestajemy być tylko ludźmi, a stajemy się dziećmi Bożymi, stajemy się prawdziwymi dziećmi Boga. A więc już nie jesteśmy tylko dziećmi ludzkimi, obdarzonymi naturą ludzką, ale stajemy się istotami podobnymi do Boga i to w znaczeniu metafizycznym. Stajemy się istotami, w których jest pierwiastek boski. I dlatego święty Jan w jednym ze swoich listów i w Ewangelii mówi, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. I to jest właśnie wyznanie wiary. Czym różni się chrześcijanin od człowieka niewierzącego? Otóż różni się tym, że człowiek niewierzący żyje różnymi ideami, różnymi poglądami na świat, różnymi sposobami istnienia ludzkiego.
Natomiast chrześcijanin staje się zdeterminowany przez pierwiastek Boży, jest kimś więcej, jest kimś, kto jest na tym świecie, ale już nie jest z tego świata. Jest kimś, kogo ojczyzna nie leży na tej ziemi, ale leży w niebie. Jest kimś, kogo tożsamość nie jest wykreowana przez jego ludzką naturę, przez ludzkie D N A, ale można powiedzieć, jest wykreowana i generowana przez D N A Boga, przez tożsamość samego Boga. I kiedy wyznajemy naszą wiarę, to właśnie dajemy temu wyraz. Wierzymy w Boga, który jest Ojcem. My jesteśmy Jego dziećmi. Zostaliśmy włączeni w Jego mistyczne ciało, w ciało mistyczne Jezusa Chrystusa i obdarzeni życiem Bożym.